Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Cześć, witajcie. Na ostatnim filmiku mówiłem Wam, że przebuduję mój piecyk rakietowy z funkcją zgazowywania drewna, tak aby okiełznać te bardzo wysokie temperatury, szczególnie temperaturę spalin. Więc zapraszam Was do oglądania, jak to przerobiłem. Ponieważ główną ideą, jaka mi przyświecała przy budowaniu tego piecyka, było jak najmniej spawania i żeby dało się go rozkręcić, więc mogę tak zrobić, że go teraz rozkręcam. No i od tego zaczynam. Demontuję górną pokrywę komory załadunkowej, na której jest zamocowany wentylator. Teraz widzicie, jak wygląda komora załadunkowa. Jest ona cała wyłożona szamotem, ma zrobiony kanał dopływu powietrza i taką dźwignię z kanałem wtórnym, która będzie usunięta. Następnie usunąłem wszystko, co w komorze załadunkowej, czyli szamoty, blachy itp. itd. No i tak wygląda już sama komora. Na dole widzicie otwór od palnika do komory palnika. Następnie odkręciłem pokrywę podnośnika, tą, na której była ta szybka, oraz zdjąłem obudowę komory załadunkowej. Tak wygląda podnośnik w piecu rakietowym, który służył mi 3 lata. Jak widzicie, nie zjadło go. A tak wygląda dół, czyli komora paleniska oraz popielnik. Ok, mogę przystąpić do odcięcia całego pieca od ramy oraz demontażu podstawy, no i odcięcia również popielnika. Teraz macie możliwość zobaczyć, jak wygląda ruszt w 3-letnim piecu rakietowym. Używany był przez 3 lata. Zobaczcie, ani tego nie powyginało, ani jakoś się to nie pogrzywiło za mocno. 3 lata użytkowania. Kolejny etap to już wycięcie samego rusztu oraz powiększenie tej komory, gdyż palenisko w nowym piecu będzie sięgać aż do podnośnika. Macie możliwość teraz zobaczyć, jak wygląda właśnie rura podnośnika po 3 latach użytkowania. Jakoś za mocno jej nie zjadło, nie wygląda to najgorzej. Ok, jedziemy dalej z robotą. Ostatnim etapem w rozbiórce pieca jest odcięcie obudowy tej od strony wyjścia spalin, gdyż tak jak mówiłem, spaliny nie będą wychodzić teraz na dole pieca, a na górze.
No i tak to wygląda już po rozcięciu. Mamy piec przygotowany tak naprawdę do modyfikacji. Modyfikację zacząłem od wydłużenia tego dolnego profila, który służył jako popielnik. Widzicie, że jest tu kawałek ten przedni dospawany. Tak to będzie teraz wyglądać. Cała ta komora podwójna będzie paleniskiem. Dospawałem też taką blachę, którą tutaj widzicie. Ma ona za zadanie powiększenie komory palnika. Ok, pospawałem to wszystko do kupy, przyspawałem taką ramkę, do której będą również mocowane drzwiczki przednie. Jak widzicie, wycięłem też tą taką środkową część. Mamy teraz dużą komorę palnika. Dorobiłem drzwiczki, no tutaj akurat z kątownika blachę i zwykłego standardowego uchwytu do zamykania. Wyłożyłem również komorę paleniska szamotem. Kolejny etap to było wydłużenie komory opadowej i wyłożenie jej również szamotem. Jak to działa? Gorący spaliny wychodzą tutaj przez podnośnik i zaczynają opadać wokół podnośnika do dołu. Szamoty odbierają te ciepło po części i te spaliny tutaj dołem zaczynają iść tym kanałem tu między płytami szamotowymi do góry, prosto do wyjścia spalin. W ten sposób dwukrotnie niemal wydłużyłem drogę spalin. Tak to wygląda z drugiej strony. No i mam nadzieję, że to właśnie pomoże w obniżeniu tej temperatury spalin. Całość jest tak zrobiona, aby można było te płytki również wyjąć później. Tu już macie całą obudowę obspawaną, jest ona powiększona właśnie o ten kawałek blachy, który widzicie dospawany. No i wyjście spalin jest na górze. Na górze zrobiłem ramkę i do tej ramki dorobię pokrywę zamykającą. I to, co mówiłem, cegiełki szamotowe można wyjąć i można je włożyć, jakby pękły, nie wiem, do czyszczenia tego pieca itp. Itd., ponieważ ta górna pokrywa, którą zobaczycie za chwilę, będzie odkręcana i będzie można ją wymieniać w zależności od tego, do czego będzie miał służyć piec, ale o tym będzie w kolejnych odcinkach. I tu właśnie widzicie tą pokrywkę, którą dorobiłem, jak ze zwykłego kątownika i kawałka blachy. O, tu się pochwalę spawami. Możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o takich spawach. Dobrze, źle.
Ok, zaczynamy testy. Jak wiecie, dorobiłem sobie coś takiego jak generator ciągu, no i ten generator miał za zadanie wytwarzać podciśnienie w piecu. Powietrze zasysałem właśnie przez ten otwór, który tutaj widzicie. No taki był przynajmniej zamysł, że generator ciągu będzie powodował podsysanie tutaj powietrza, tu potem miał powstać taki jakby miarkownik, ale to nie działało, więc postanowiłem zasilić to dodatkowo takim małym chińskim wentylatorkiem, który miał dodatkowo wtłaczać pewną ilość powietrza do paleniska. Dodatkowo dorobiłem jeszcze taką rurę, którą tam widzicie przy ściance teraz, która miała bezpośrednio podawać też powietrze do paleniska, do samego płomienia. No i przenosiłem też ten wentylator w inne miejsca, żeby z innego miejsca pompować powietrze. Zasłaniałem też tą rurkę. Niestety wszystko to było psu na budę. Nie paliło się to tak, jak ja chciałem. Podciśnienie było za małe, temperatura w komorze pieca była za niska i widzicie, jak to wszystko było osmolone. Dlatego wentylator wrócił na swoje miejsce i piec od tego momentu zaczął działać tak, jak działać powinien. Natomiast już test samego pieca po przeróbkach zrobimy w osobnym filmie na takich samych zasadach, jak był ostatni test, czyli 15 kg opału. Zobaczymy, jakie będą temperatury, czy te przeróbki coś dały oraz na jak długo te 15 kg opału nam wystarczy. Dzięki wielkie, że oglądaliście, dzięki wielkie, że jesteście. Jeżeli mogę Was prosić, to zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, co sądzicie o tych wszystkich przeróbkach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdro i na razie.